Zupełnie sama wyjechałam na drugi koniec świata na studia, bo sobie ogarnęłam, że ze studiów dostałam dofinansowanie, bo studiowałam wtedy w Kopenhadze, robiłam magisterkę energetyki odnawialnej i po prostu wysyłałam różne maile na cały świat, tak naprawdę, żeby znaleźć miejsce, w którym ktoś się zgodzi w jakiejś firmie, żebym pisała z nimi pracę magisterską. No i zgodziła się firma z Australii. Nie mając tam praktycznie nikogo, ani nie znając nikogo. Była tam tylko jedna osoba w Melbourne, którą znałam i to był mój były chłopak, z którym się widywałam, jak byłam jeszcze w Kopenhadze na studiach. Miałam tylko zabukowane Airbnb na dwa tygodnie. Pierwsze, nie miałam mieszkania na później, nie miałam pracy, nie miałam nic. Po prostu pojechałam tam z totalnie czystą kartą. No i oczywiście znalazłam sobie pracę, znalazłam sobie mieszkanie i to, jak w ogóle to mieszkanie się zmanifestowało, też było ciekawe, bo ja po prostu prosiłam i dziękowałam za to, że to mieszkanie mam. I mój były chłopak, czyli jedyna osoba w Melbourne, którą znałam, zapostował na Facebooku, gdzie ja na Facebooku w ogóle prawie że nie wchodzę. I akurat jak weszłam na Facebooka, to widziałam u niego post, że szukają osoby do wynajęcia pokoju u nich w domu. I akurat koszty były takie studenckie, oni też wszyscy studiowali i się zgłosiłam, tylko zapytałam się jego, czy to nie jest dla niego problem, że będzie mieszkał ze swoją byłą. Powiedział, że nie, więc pojechałam do niego i spotkałam tam też ym, innych wspaniałych ludzi, współlokatorów. Udało mi się ten pokój zdobyć, tak? To też była sama w sobie manifestacja, bo nie byłam przywiązana do rezultatu, po prostu miałam totalne zaufanie, że ten pokój znajdę i że gdzieś zamieszkam, gdzie będzie super.